Tricky pronunciation. Podchwytliwa wymowa. Spójrzmy na pary wyrazów. Colon, colonel, famous, infamous, facelift, surface, prepare, preparation. Colon, colon, dwukropek. Colonel, colonel, półkownik. Famous, famous, sławny. Infamous, infamous, owiany złą sławą. Facelift, facelift, lifting twarzy. Surface, surface, powierzchnia. Prepare, prepare, przygotowywać. Preparation, preparation, przygotowanie. Co to za wyraz? Infamous, infamous. Owiany złą sławą. Surface, surface. Powierzchnia. Colon, colon. Dwukropek. Colonel, colonel. Półkownik. Preparation, preparation. Przygotowanie. Jak wypowiesz te wyrazy? Owiany złą sławą. Infamous. Powierzchnia. Surface. Dwukropek. Colon. Półkownik. Colonel. Przygotowanie. Preparation.